Hej, siemaneczko, z tej strony Malakala, a dzisiaj zrobimy kolejny odcineczek. Niestety to, co wcześniej nagrałam, co trwało gdzieś 2 minuty, się nie nagrało i ogólnie wybrałam ten dom w górze Komorebi i wzięłam pracę aktorki i ogólnie tylko to, bo się niestety nie nagrało, więc teraz chciałam wybrać jakieś przesłuchanie ogólnie i weźmiemy to. Zobaczymy, co musimy tu zrobić. Drugi poziom umiejętności grania na gitarze. Okej, to możemy w sumie kupić gitarę. O kurczę, nie stać nas. To może coś, dobra, sprzedamy drzewko bonsai. Aha. Kurczę. Może sprzedamy jeszcze to krzesło. No nie wiem, co jeszcze mogę sprzedać. O dobra, stać nas na tą gitarę głupią. Okej, więc musimy osiągnąć drugi poziom gry na gitarze, więc spróbujmy osiągnąć ten poziom. Okej. Więc w tym czasie może my się rozejrzymy po okolicy w sumie. Tak, masz ćwiczenie. Okolica jest według mnie bardzo ładna, więc polecam wam zakupienie właśnie tego dodatku. Jest według mnie bardzo fajny. Okej, jeszcze trochę nam zostało, więc my jeszcze popatrzymy sobie na widoczki. Okej, już zostało tylko troszeczkę, więc akurat zdążymy. Okej, mamy drugi poziom grania na gitarze, więc możemy zająć się czymś innym. Czemu ta laska jest w stroju kąpielowym i przyszła do nas do domu? Okej. To może w sumie coś ugotujemy. Może pierogi z warzywami weźmiemy dla rodziny. Aha, komitet powitalny, dobra. Okej, to nie gotuj tego, później dokończysz. Dobra, zaprosimy ich.
Później dokończę, jak już przyjdą. Więc zapraszamy ich. Okej, oni już weszli, jak widać. Pogadamy troszkę sobie z tą panią. Ona no, jest już trochę gwiazdą. Może my też będziemy. Okej. Może podziękujemy jej za przybycie. Ej, tylko jedna osoba przyszła? Zawsze przychodziły trzy albo coś takiego. Może podzielimy się pomysłami, porozmawiamy o wartościach nieruchomości i może kontynuujmy pierogi z warzywami. Jeżeli chcecie więcej odcineczków, piszcie w komentarzach. I nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, aby nie ominął Was żaden filmik. Okej. Chyba możesz gadać w tym czasie z tą panią. Jak ona ma na imię? Megumi Ito. Okej. Mało już nam zostało. Te pierogi chyba się zaraz zrobią. Ale one wyglądają jak półki. Ja cię kręcę. Och. No, bo wybrałam cechę schludna i ogólnie można wszystko wypolerować do perfekcji. Szybko pójdziemy sobie do toalety i zawołamy zaraz na posiłek. Ona chyba wzięła jakąś książkę. To my może sobie zjemy już. W sumie gadając z tą Megumi. Opowiemy dowcip o pingwinach może. Poprawimy jej humor. Poplotkujemy z nią. Może podziękujemy za przybycie jeszcze raz. Porozmawiamy o pokoju na świecie, bo wybrałam też cechę dobra. A i ma cechę dobra, kreatywna, schludna i aspiracja to jest gwiazda światowej sławy, więc chyba będzie taką gwiazdą. Więc okej. Może ją obejmiemy w sumie, czemu niby nie?
W sumie może ten... W następnym odcinku może spróbujemy wbić jakiś poziom sławy. Ogólnie pracę mam za 17 godzin, a odcinki będą trwały mniej więcej 7 minut, więc chyba się nie wyrobimy w czasie. Może posprzątasz to, co? Kurczę, ona chyba zaraz będzie już szła. Możemy ją w sumie jeszcze zapytać o zawód. Ech, dobra. Może jeszcze zdążymy ją zapytać o ten jej zawód. Lisa dowiedziała się, że Megumi pracuje jako dyrektor wyższego szczebla w miejscu o nazwie Wyzysk, Okłam, Skołuj i Spółka. Aha, dobra. Dziwne miejsce pracy, ale dobra, nie będę narzekać. Ona chyba już zaraz pójdzie, w sumie skończymy już to. I cóż teraz? Dobra. Odłożymy to do lodówki. I ogólnie miałam w planach zrobić 100 dzieci challenge, ale jakby no niezbyt jakby mi nie wychodzi granie w 100 dzieci challenge, nigdy mi prawie nie wychodzi w ogóle, więc nasza simka ogólnie ma na imię Lisa Hammer, więc idzie już spać, więc my już zakończymy odcineczek, więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i zapraszam Was na kolejny odcineczek, który prawdopodobnie pojawi się jutro. Narka!